Cześć kochani, witam się z Wami ponownie w kolejnym czytaniu na moim kanale. Jak już kochani widzicie po tytule, czytanie, o które wiele osób mnie prosiło, już dawno tego czytania u mnie nie było na kanale, czyli kim dla niego, kim dla niej jesteś, kim jesteś dla osoby z Twojej myśli, osoby z Twojego serca, uczucia związane z tą osobą, między Wami, tak? Kochani, wizualizujcie osobę, myślcie, wyobrażajcie sobie osobę, nawet możecie postawić sobie zdjęcie tej osoby przed oczami, wybierając kartę, która Was do siebie przyciąga. Czyli tak jak to zwykle na moim kanale, dzisiaj mamy trzy karty do wyboru. Za chwilę Wam tu wstawię te karty w zbliżeniu, abyście mogli się zastanowić, może bardziej te karty będą z Wami wtedy rezonowały. Kochani, wybieracie sobie daną kartę. Karta numer 1, karta numer 2 i karta numer 3. W zależności od tego, którą z kart wybierzecie, na tą kartę będę stawiała Wam karty Tarota przy tym czytaniu. Ta karta będzie jakby przewodnikiem tego czytania dla Was, tak? Kochani, nie będę przedłużała, przypominam tylko, czytanie jest czytaniem ogólnym. Osoby, które chcą czytania prywatne, oczywiście zawsze kontakt jest do mnie pod każdym moim czytaniem, a nawet gdzieś tutaj się pojawia zawsze Wam w filmie, w międzyczasie. To tylko tak na marginesie, po prostu jak ja to mówię, ogłoszenia parafialne. Na tym kończymy, kochani, i przechodzimy do czytania, które Was interesuje, czytania dla Was, czytania ogólnego, kim jesteś dla niego, dla niej, kim jesteś dla tej osoby. Serdecznie Was zapraszam.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.
Kochani, karta numer 1 dla osób, które tą kartę właśnie sobie wybrały w dzisiejszym czytaniu. Ja karty oczyszczam jak zawsze. Pierwsze pytanie w rozkładzie przy tym czytaniu oczywiście będzie, kim jesteś dla tej osoby. Zobaczcie, karty już same wypadają. Kim jesteś dla tej osoby? Kim jesteś dla osoby, o której myślisz? Sprawdzam. Patrzcie, no wariactwo. Kim jesteś dla tej osoby, o której myślisz? Muszę wstać, bo jednak z kart upadła na ziemię.
Jedna z kart upadła na ziemię. I kochani, to co przy tych kartach widzę. Kim jesteś dla tej osoby, kim dla niego, dla niej jesteś? No na pewno nie jesteś jedyną osobą w życiu tego mężczyzny lub kobiety. Jesteś wyborem. Jesteś wyborem. Jakby jesteś w tym momencie w życiu tej osoby jesteś trudnym wyborem. W aspekcie ta osoba ma do ciebie bardzo silne uczucia. Uczucia bardzo dużego, nie będę powtarzać przyciągania, bo to będzie już nudne w tych kartach, ciągle to wychodzi. Na ten moment ta osoba jest zblokowana na waszą relację. Niespełniona w tej relacji. Ty też jesteś niespełniona, niespełniony w tej relacji. Relacja trudna, relacja skomplikowana. Dla części z Was tu, tak jak mówię, trójkąty, czworokąty nawet. Słuchajcie, bo tu nawet może wchodzić w grę, że są dwie pary, czyli Wy jesteście w relacji, ta osoba jest w relacji. I żadne z Was nie chce tutaj podjąć jakiejś konkretnej decyzji, nie chce wziąć odpowiedzialności za podjęcie konkretnej decyzji przy Waszej relacji. Ta osoba się zblokowała, ta osoba się boi. Ty jesteś dla tej osoby... Wiecie co? Wychodzicie w karcie wielu aspektów dla tej osoby. I przyciągania fizycznego, i uczucia, i zrozumienia, i dopełnienia. Karty bratniej duszy, ale wiecie, tak jak ja nieraz mówię, bo część z Was mówi do mnie, że no karta bratniej duszy to raczej jest karta miłości i myśleliście zawsze, że to są dwie połówki i tak dalej. Kochani, często jest tak, że karta bratniej duszy jest relacją trudną, męczącą dla nas emocjonalnie, jakby no wypłukującą z nas siłę i energię i jakby radość życia, a także wnosząca zwątpienie co do uczucia. Niestety często tak jest. Ty jesteś dla tej osoby wszystkim. Dla części z Was, kochani, wychodzą mi tu karty związków małżeńskich lub kryzysów małżeńskich, kryzysów w relacjach długoletnich, tak? Dla części z Was widzę tutaj zdradę. Zdradę ze strony partnera, a nawet, oczywiście nie dla wszystkich, dla części, a nawet widzę, że jest dziecko. Gdzieś tutaj jest dziecko. Albo to dziecko dopiero się urodzi, albo już się urodziło, albo się urodzi lada moment, ta osoba jest w ciąży lub dopiero co się urodziło. O to mi chodziło. Dla części z Was karty pokazują, że możesz być albo Ty, albo osoba, o którą pytasz, spod znaku. Wychodzą mi tu oczywiście czytanie ogólne dla wszystkich znaków, ale karty dają informację. Baran, byk, ryba, strzelec i skorpion. Albo Ty, albo osoba, o którą pytasz, jest spod tego znaku. Idziemy dalej. Czego ta osoba może lub oczekuje od Ciebie? Zobaczcie.
Uczucia. Kochani, ta osoba oczekuje uczucia, zrozumienia, dla części z Was pogodzenia się z sytuacją niestety, przymykania oka na pewien dyskomfort Waszej relacji, że tak to nazwę, gdyż na ten moment w żadną stronę iść się nie da. Czego oczekuję? Dla części z Was kontaktu z Waszej strony. Z jakiegoś powodu ta osoba, jeżeli między Wami jest brak kontaktu, boi się do Was odezwać. Mi tu wychodzą lwy. Bardzo mocno wychodzi mi tu znak zodiaku lew, znak zodiaku, słuchajcie, znak zodiaku wodnik i panna dla części z Was. Tak? Tak na marginesie. No ta osoba jakby tutaj oczekuje tego, że no jak Ty pokierujesz, co Ty zdecydujesz? To zależy od Ciebie. No tak mi wychodzi. Jeżeli będziesz się godziła, godził na relacje między Wami na takich zasadach, jak jest teraz, to ona będzie jeszcze trwała. Jeżeli Ty będziesz wymuszać coś lub naciskać, może być już brak kontaktu, albo ten brak kontaktu nastąpił, bo tu jest jakiś punkt zapalny Waszej relacji, tak? No i sprawdzamy, kochani, co ta osoba czuje do Ciebie. No widzicie? Co czuje do Ciebie ta osoba, o którą w kartach pytamy? Miłość to za dużo powiedziane przy tej relacji, ale coś więcej niż zauroczenie, tak? Nie będę tu się powtarzać, że jest, bo to nawet nie chodzi, wiecie, o przyciąganie, tylko tu jest taka podświadoma chęć bliskości między wami, wiecie? Bo to nawet nie jest takie przyciąganie, przyciąganie, tylko dla części z Was relacja może być nawet świeża i nawet platoniczna i nawet mogło jeszcze do niczego nie dojść, dla części z Was, gdyż no jakby jedno i drugie trochę się blokuje przed tym konkretnym krokiem, ale jednoznacznie karty pokazują, że ta osoba czuje i Ty możesz też tak czuć, jakbyście się znali nie wiadomo ile lat i nie wiadomo jak długo, a dla części z Was ta relacja to rozstania i powroty, wracacie do siebie i nie umiecie tej relacji przepracować. No. Dla części z Was Wam się wydaje, że ta osoba przymyka oko na Wasze oczekiwania i na Was w ogóle i Was nie dostrzega, ale to jest złudne. Jeżeli jest brak kontaktu, bardzo za Wami tęskni i myśli o Was, co Wy możecie podświadomie odczuwać, kochani. Dobra. Czego Ci nie mówi, tak? Sprawdzamy. Oczywiście to czytanie w aspekcie prywatnym też możecie zrobić u mnie. Czego Ci nie mówi?
Wiecie co? Jest bardzo osobą nastawioną na materialne zobowiązania i ktoś ma wpływ na jej życie. Mimo tego, że ona może Wam nawet mówić, że jest wolną osobą, że jest w separacji lub w trakcie rozwodu, lub nawet, że się rozwiodła, niekoniecznie to jest prawda. Dalej są jakieś zobowiązania i dalej ktoś wpływa na osobę z Twojej myśli. To nie jest wszystko tak, jak się Tobie wydaje. To nie wszystko może być tak po prostu. Ktoś tą osobę nakierowuje albo manipuluje nią. W kartach wychodzi mi kobieta. W obu aspektach. Czy pytamy o mężczyznę, czy o kobietę, wychodzi mi kobieta. Przeszkody. Niespełnione, albo może niespełnione, ale zawyżone jakby oczekiwania osoby z Twojej myśli, z Twojego serca. Ona bardzo szybko się zniechęca, bardzo szybko się rozczarowuje. Charakter ma bardzo trudny i ciężki i dla części z Was to wiecie, ona może zrobić tak, że potrafi się odwrócić od Ciebie napięcie i przestać się bez powodu odzywać. Nie tłumacząc, nie mówiąc, nie wyjaśniając, po prostu, tak? Bo coś jej akurat nie pasuje, coś jej nie leży. Nie umie się dogadać, ciężko się z nią porozumieć, ciężko wydusić z niej jej prawdziwe potrzeby, uczucia, oczekiwania. No. Za bardzo skupia się też na sobie. Za bardzo. Karta rada dla Ciebie. Abyś popatrzyła przez pryzmat starych doświadczeń na Waszą relację i zastanowiła się lub zastanowił, tak? Żebyś się zastanowił jako osoba. Czy idziecie w tą samą stronę? Czy idziecie w tą samą stronę, kochani? Tak mi dla Was w kartach wychodzi. Dla karty numer 1. Przechodzimy oczywiście do karty numer 2. Też Was zapraszam serdecznie, jeżeli ta karta Was przyciąga. Przechodzimy do karty numer 2. Zobaczymy, co wyjdzie nam dla karty numer 2 przy tym czytaniu. Mam kartę numer 2 dla Was. Leży tutaj przed Wami, przede mną. Karty oczyszczam i sprawdzamy. Tak jak dla karty numer 1. Zobaczcie, już mi wypadła. Kim dla niego, kim dla niej jesteś. Dla części z Was widzę... O rany, o rany, kochani! Ta osoba Cię kocha, to jest jasne. Kim dla niego, dla niej jesteś. Część osób na pewno ogląda mnie z karty numer 1, gdyż widzę, że też wyborem. Przepraszam Was, jak słyszycie coś, bo deszcz pada. I słychać, jak po prostu tutaj mi... Kim dla niego, kim dla niej jesteś. Na pewno dla części z Was widzę odległość między Wami, tęsknotę. No.
Tęsknotę, ale powiem Wam, że tęsknotę, odległość, problem ze spotkaniem. Bardzo duży tutaj jest problem ze spotkaniem, kłopot ze spotkaniem. Kim jesteś dla tej osoby? No kocha Cię, no kim dla niej jesteś? Kocha Cię, ta osoba Ciebie kocha. Ta osoba wiąże z Tobą może nie przyszłość na zasadzie małżeństwa wspólnego, bo dla części z Was karty pokazują, że jest między Wami jakaś przeszkoda. Dla części z Was przeszkodą będzie wiek, dla części z Was przeszkodą będzie odległość, dla części z Was przeszkodą będzie nawet sam wybór, co dalej. Czy ta osoba powinna swoje życie zmienić dla Ciebie, czy Ty dla tej osoby? Czy ona powinna przyjechać do Ciebie, czy Ty do niej? Czy powinniście zmienić całkowicie oboje swoje życie i zacząć coś nowego razem? Tak mi wychodzi. Czego ta osoba oczekuje od Ciebie? Wiecie, powiem Wam tak. Bardzo fajny rozkład. Często mi wychodzi w kartach, ale tu też mi tak wyszło, że ta osoba nie lubi kłótni, nie lubi kłótni, nie lubi nacisku, ale takiego nacisku, wiecie, ona chce, żeby wszystko szło swoim tempem, żeby nic nikt nie narzucał, żeby to wszystko toczyło się swoim rytmem. Czego ona oczekuje od Ciebie? Żebyś stała murem za nią, żebyś nie oskarżała jej o coś, żebyś była przy niej, żebyś ją kochała za to, jaką jest osobą. Chociaż widzę, że dla części z Was jest trudna ta osoba, trudna. I znaki zodiaku, jakie mi tu wychodzą tak na marginesie dla Was, to kochani, wychodzi mi tu znak zodiaku bliźnięta, wychodzi mi znak zodiaku lew, wychodzi mi znak zodiaku ryby, strzelec i koziorożec. Oczywiście czytanie ogólne dla wszystkich znaków to są znaki na marginesie. No ale tak jak mówię, ta osoba no chce być blisko Ciebie, nie chce być osądzana, nie chce być, słuchajcie, źle zrozumiana. Wiecie? Co czuję do Ciebie? Sprawdzamy, kochani. Wiecie co? Nie wiem dlaczego, ale karty mi tu pokazują relację w jakimś aspekcie ukrytą. Co czuje ona do Ciebie? Ona jakby chce chronić, jakby nie chce Ciebie celowo ranić i Chce też chronić to uczucie, chce chronić tą relację. Może to ukrywać, tu mogą być trójkąty oczywiście, tak? Czytanie jest ogólne, stawiam karty dla Was w tysiącach osób, tak? Także każdy musi informację tutaj wyłapać dla siebie. Ale kochani, mi wychodzi, że ona chce ukrywać tą relację. Nie chce tą relacją się dzielić na ten moment, gdyż uważa, że jeszcze nie jest na to czas. Ona analizuje teraz wszystko. Co ona czuje do Ciebie, no to tak jak było na początku, kocha Cię, ale ona analizuje spokojnie i rozsądnie do tego podchodzi. To nie jest osoba taka hop-siup, żeby, wiecie, wszystko rzucała i poddawała się takim emocjom. Nie, ona musi wszystko mieć poukładane, ona musi być pewna swoich decyzji, tak? Na ten moment jest pewna uczucia do Was, to jest tak, ale relacja mi wychodzi skryta w ukryciu i ona też może ukrywać te uczucia przed Wami, gdyż trochę się boi wyjawić te uczucia. No tak mi wychodzi. Czego Ci nie mówi? Ma jakiś tutaj problem zdrowotny, kochani, i finansowy. Przede wszystkim wychodzi mi tu jakiś problem zdrowotny, który może przed Wami ukrywać. To nie jest nic poważnego, ale to jest coś, co krępuje tą osobę i daje jej takie niedowartościowanie albo zwątpienie w siebie. Dla części z Was jest tutaj różnica wieku. Jest różnica wieku, nie wchodzimy w aspekty, w którą stronę. Ale jest jakiś tutaj problem ze zdrowiem. Jest problem z finansami na pewno. Albo zainwestowała gdzieś pieniądze, albo ulokowała gdzieś nie trzeba, albo ma jakiś kredyt, jakiś dług lub nie jest w tym aspekcie wolną osobą i decydującą tylko za siebie. Tak? Dobra. Przeszkody? Powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o przeszkody, to tylko w przeszkodach dla części z Was wychodzi mi odległość. Odległość. No, osoba trzecia dla części z Was wychodzi w przeszkodach. I tu znaki zodiaku takie jak strzelec, skorpion, bliźnięta, wodnik i byk. Dla części z Was. Dla części z Was ta osoba jest, może nie jest. Ktoś wpływa na nią. Takie są przeszkody między Wami. Karta rada. Wiecie co, to może też działać z Waszej strony ta przeszkoda, tak? Karta rada, kochani. Ale tu mi strasznie prześwietla. Strasznie mi tu prześwietla. Karta rada.
Dąż do raz obranego celu. Nie zniechęcaj się. Nie zniechęcaj się. Nie wszystko, może nie wszystko. Na wszystko musi nadejść czas i godzina. Nie wszystko da się przyspieszyć. No tak to wygląda, kochani, dla Was. Tyle dla karty numer 2. Kochani, napiszcie w komentarzach, czy chcecie czytanie teraz na wszystkie znaki zodiaku na marzec, czy na przykład czytanie kim, jaka jest ta osoba, tak? Jaki on, ona jest naprawdę. Co chcecie? Analizę partnerską, analizę relacji? Napiszcie mi w komentarzu, jestem bardzo ciekawa, kochani, a ja przechodzę do karty numer 3 dla Ciebie. Kochani, karta numer 3 przede mną, przed Wami. Kartę oczyszczam, tak samo jak dla kart poprzednich i sprawdzamy, kim jesteś, kim dla niego, niej jesteś, kim jesteś dla osoby z Twojego serca, z Twojej myśli. Sprawdzamy. Wiecie, wychodzi mi zagadka, tajemnica, wybór, miłość, pokusa, pożądanie, pragnienie i szansa, ale też dezorientacja przy tej karcie, kochani. Bardzo duża dezorientacja przy tej karcie. Również karta, która pokazuje cierpienie i problem. Wszystko w jednym, wszystko w jednym. Jakbyście nie umieli, może nie tyle, źle powiem, nie umieli. Jakby ta relacja popadała ze skrajności w skrajność. Od miłości, pożądania, pragnienia, po zmęczenie, zirytowanie, niespełnienie i tak dalej. Czego ta osoba oczekuje od Ciebie? Powiem Wam, że trochę jest to bardzo egocentryczna osoba, trochę bardzo, no tak zabrzmiało, ale ona myśli poniekąd, że to Wy będziecie za nim, za nią, wiecie, szaleć, szaleć, starać się, podążać, pragnąć. Ona chce być taka doceniona, wielbiona, wywyższana. No bardzo osoba skupiona na sobie, wiecie? I tak bardziej patrząca przez pryzmat tego, na czym jej zależy, niż tego, jak ty czujesz się, bo praca nad tą relacją jakby wychodzi mi tylko po twojej stronie. Ta osoba, ten mężczyzna lub ta kobieta mało się bardzo stara o to, żeby w waszej relacji było super, żeby się układało. Nie, to ty się starasz, ty dążysz, ty pragniesz, ty chcesz, a ta osoba jest taka bierna, mimo tego, że jej zależy, kochani, to jest osobą bierną.
Z jednej strony wychodzi mi taki pies ogrodnika, sam nie weźmie, drugiemu nie da. Osoba zaborcza, osoba wpływowa, wpływająca na Ciebie, ale i na otoczenie. Zdająca sobie świetnie sprawę z tego, jaki ma wpływ na Ciebie i na innych. No, powiem Wam, ciężkie karty. Pierwsze dwie karty piękne, lajtowe w ogóle, a ta karta taka idzie już od początku trudna. Co czuje do Ciebie? Sprawdzamy. Co czuje ten artysta lub ta artystka do Ciebie? Wiecie, Wy dajecie poczucie komfortu psychicznego, emocjonalnego dla tej osoby. Ona czuje się przy Was bardzo ważna, wyjątkowa. Ona chce się do Was odezwać, chce, widzę wiadomość, kontakt, rozmowę, spotkanie. Dla części z Was widzę jakąś niespodziankę ze strony tej osoby, ale ona czuje przy Was taką i ona czuje do Was taką chemię, gdyż Wy wprowadzacie zmiany w jej życie. Ona dawno takich uczuć nie miała przy sobie. Dawno nie czuła tego, co przy Was czuje. To nie jest miłość, tu nie widzę karty miłości. Takiej romantycznej, wiecie, to jest bardziej zdobywca, to od razu mówię, nieraz mówię, że karty pokazują Romea albo mężczyznę w aspekcie zdobywcy. Tu jest bardziej zdobywca, tak? Ale ten zdobywca właśnie w ten sposób patrzy na uczucia. Dla niego może to oznaczać tak, kocham Cię, bo Cię pragnę, bo Cię chcę, bo Cię pożądam, bo Ty dajesz mi poczucie, że jestem wyjątkowy, że jestem wspaniały, niesamowity, niezastąpiony. Dla części z Was widzę, że część z Was ma tutaj, dla części z Was widzę, część z Was ma dosyć takiego zachowania aroganckiego tego mężczyzny lub tej kobiety, ale mimo to w środku czujecie tę pokusę do niego lub do niej. Czego Ci nie mówi? Będzie ta osoba chciała wyjechać. Będzie chciała wyjechać, będzie chciała, no, jakaś podróż, jakiś wyjazd przy tej osobie. Czego Ci nie mówi? Widzę jakieś spotkanie, z kimś się może spotykać, słuchajcie, ktoś, tu się mogła odnowić jakaś relacja przy nim, tego Ci nie mówi. Osoba może być z jego przeszłości lub mógł kogoś, lub mogła ta osoba kogoś poznać, to coś może być świeżego lub, wiecie, ta osoba może mieć takie poczucie, jedną nogą stoi w waszej relacji, drugą nogą próbuje postawić, drugą nogę próbuje postawić w innej relacji, wiecie, i tak próbuje tutaj trochę manipulacji, kochani, uważajcie, bo ja widzę jakieś spotkanie, że ta osoba może z kimś pisać, może chcieć się z kimś spotkać, do kogoś pojechać, tak mi wychodzi. Przeszkody? Ale pada. Czy u Was też tak pada?
Przeszkody? Pewność siebie. Dla części z Was jest tu ktoś jeszcze. Jest tu ktoś jeszcze między Wami, kochani, ale przeszkodą dla Was jest zbyt duża, wysokie ego tego mężczyzny lub kobiety, pewność siebie i to, że tej osobie się wydaje, że jest w ogóle pępkiem świata dla Was. Zresztą ona to czuje. To jest bardzo osoba inteligentna, słuchajcie, wiedząca jak rozegrać, powiem, życiowe karty w tej relacji między Wami. Karta rada. Nie możesz tylko dawać. Nie możesz tylko dawać. Relacja polega na tym, żeby dać i brać, czyli na wymianie uczuć, na wymianie w relacji. A tu widać jednostronną jakby tą relację. Kochani, karta rada jest jeszcze, nie daj się podpuścić do kłótni, nie daj się zmanipulować. Okaż spokój i rozegraj to mądrze, bo tu ktoś Cię może celowo sprowokować do kłótni. Tak mi wychodzi, kochani, dla Was w kartach. Serdecznie Wam dziękuję za czas spędzony ze mną. Oczywiście zapraszam Was na inne czytania na moim kanale. Jeżeli czytanie Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakieś serduszko w opisie, w komentarzu. Nie w opisie, tylko w komentarzu. Kochani, napiszcie mi w komentarzach, co chcecie na kolejne czytanie. Czy chcecie znaki zodiaku na marzec? Znaczy one i tak będą, tylko chciałabym wiedzieć, w jakiej kolejności Wam robić rozkłady kart. Czy chcecie może, jaka jest naprawdę ta osoba? Czy czytanie lustro? Dawno też tego czytania u mnie nie było. No i ja zobaczę, tak? Największa ilość głosów, wtedy ja po prostu po kolei będę wrzucała, czy brak kontaktu, kochani, no piszcie. Chociaż brak kontaktu na marzec chyba jest u mnie na kanale. Gdzieś w filmach, w czytaniach, które już są. Mogę się mylić, ale chyba jest. Ja serdecznie Wam jeszcze raz dziękuję. Kochani, trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!